Cześć, teraz Ci pokażę, jak balansować koktajle za pomocą So Sour. Generalnie tak opracowaliśmy tą mieszankę, żeby sprawdzała się w stosunku dwa do jednego, czyli na dwadzieścia mililitrów So Sour dajemy dziesięć mililitrów syropu cukrowego, na czterdzieści mililitrów So Sour dajemy dwadzieścia mililitrów syropu cukrowego. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaki robisz syrop cukrowy, jakiego używasz, tak? Czy używasz, e, tego połączenia jeden do jeden, gdzie jest, e, kilogram cukru na litr wody, czy robisz ten bogaty syrop cukrowy, gdzie jest, e, dwa kilogramy cukru na jeden litr wody. <clears throat> Więc musisz dopasować trochę So Sour do siebie, ale takie chcieliśmy, żeby było, czyli elastyczne, że możesz go dopasować do swoich potrzeb. Ja teraz pokażę Ci, jak przygotować klasyczną lemoniadę w oparciu na So Sour. Mam tutaj szklankę, naleję czterdzieści mililitrów, e, So Sour, do którego dodałem wcześniej odrobinę soku z cytryny, żeby złapało kolor. To jest czterdzieści mililitrów, używam kieliszka, żebyś widział po prostu, e, ile nalewam. czterdzieści mililitrów So Sour, do tego dwadzieścia mililitrów zrobimy sobie ogórkową, e, lemoniadę, czyli połowa kieliszka. Całość zasypuję lodem, dodaję wodę gazowaną, delikatnie mieszam. Do tego odrobina mięty, cytryna i nasza lemoniada jest praktycznie gotowa. E, co jest najważniejsze, to to, że tak naprawdę sok z cytryny tutaj kosztował Cię praktycznie tyle co nic, bo używasz i mm, wspierasz się So Sour, e, i balans, którego użyliśmy, tak? Czyli czterdzieści mililitrów So Sour na dwadzieścia mililitrów syropu smakowego, cukrowego.